Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witamy was w chyba ostatnim odcinku z Harry'ego Pottera, Mistrzowie Quidditcha.
Szkoda.
Trochę szkoda, jak może dodadzą coś nowego, to wrócimy do gierki. Dzisiaj, jak pewnie widzicie po tytule, zdobędziemy już wypragnioną platynę. To, co ubolewam,
Fajnie tam tak te miotły tak spadają.
a te lampki takie, no.
Tak, tak. Wsiu, wsiu.
To, co ubolewam, że po pewnym czasie jakby niewiele jest do robienia w tej grze poza kolejnymi meczami online. Zostały nam 3 ostatnie mecze do platynowego osiągnięcia. To może zagrajmy sobie starym, dobrym Gryffindorem.
No.
I na ekspercie.
Your arrogance will be your downfall this season, Gryffindor.
Dobra, Draco, uspokój się.
This is Lee Jordan, your favorite Quidditch
Nie wybrałem mistrza, dlatego że to, jak tam lata ten znicz, to jest masakra.
Today, Gryffindor and Slytherin <laughs> face off in a battle of courage versus cunning.
A to jest taki fajny, wyważony poziom.
What tricks, sorry, tactics do Slytherin have up their sleeve?
Dobra, ruszamy. Trochę musiałem między odcinkami pograć.
Have to wait and see.
O! Żeby ponabijać zwycięstwa. Bo jak wiecie lub nie, najgorsze
And it soars through the
Pięknie.
osiągnięcie to jest zdobyć 100 wygranych tutaj.
goal.
I wygrane chyba w online meczach się nie liczą. Ewentualnie, nie jestem pewien, czy się liczą, czy nie. Wydaje mi się, że nie liczą. I wszędzie?
Gryffindor steal possession.
Jest. Dobra, i brama.
Gryffindor
Obronił, ajajaj. Mikrofon mi zasłonił ten unik, tak.
but that split-second score where it is.
Dobra, dobra, lecimy za nim. O, dogonię go. Oj, kurde, dobra, obrona. No, na którą bramkę rzucasz?
Na górę, lewo, lewo.
Nie, nie będzie rzucał. Widzisz? Teraz? Kurde, nie ten przycisk.
Nie, prawo, prawo! Nie, okej.
No jeszcze nie rzuca.
Slytherin takes the shot.
Jak oni tak długo nie rzucają,
And the shot misses.
to znaczy, że w końcu nie rzucą wcale. Tylko będą się kręcili, podania robili.
Slytherin still possession.
Uuu.
O nie. Dobra, obrona znowu. Która bramka?
There goes the shot.
Na górę.
Tak, masz rację.
Nice.
Oh, Gryffindor can actually save something.
Podanie. Powinienem trasę zrobić, ale już.
Surprise.
Halo, dostanę podanie. Nie, zgubili gdzieś. Halo, gdzie jest ten kafel? Dobra, przejdę tutaj. I...
There's the shot.
O nie.
O, udało się!
O, weszło.
Pod miotłą gdzieś tu zawirowało.
Kluczyk.
Unik.
Oh, that hit was harder than a whomping willow.
O, dobra. Ajajaj, nie wyszło mi to przejęcie. Unik.
Ładnie.
Na drugiego ścigającego. Gdzie oni są?
Pałkarza nam usunęli.
Obrona.
Slytherin takes the shot.
O!
Udało się jakoś.
Sure hope my father didn't see that.
Co jest? Chyba kopnąłem w oponenta.
Chyba tak.
Snitch is free.
Dobra, potrzebujemy pałkarza. O, już się pojawił.
It's the snitch, but who'll be the first to catch
Dobra, to tak, bramka. Aj, nie ma tej bramki. To pałkarz i gdzie jest szukający wasz? Tam. Halo, halo. Mam nadzieję, że komputer obroni.
Drakona lecisz.
Ta Draco musi tutaj zęby stracić. O! Namierzyło go? Nie, nie namierzyło go. Coś mi tu w ostatniej chwili umknął. No, gdzie jesteś? Tu.
Nice. O, unik. Ale dobra, i trzy po niego
Dostał!
it? Next
idealnie.
I dostał jeszcze raz.
time, try to sprinkle a little dodging into your seeking, Seeker.
Dobra. Gdzie ten snitch się...
What a great pass!
Czy ja się nie przełączyłem na szukającego?
Seeker is catching up to the snitch.
Nie.
The keeper
O!
Oj, oj.
Bym w złą bramkę zaraz strzelał.
stops the quaffle.
Dobra, i chciałem szukającego. Oni sobie poradzą z kaflem. A czy sobie szukający poradzi, to mam wątpliwości.
There's a quaffle pass.
O, widzicie, tu to on jeszcze w miarę spokojnie reaguje.
Gryffindor takes the shot. The keeper blocks the goal without breaking a sweat.
Dobra, lecimy, lecimy. I już blisko.
Can a hero save us from this lull and score?
Zaraz będą punkty dla nas. Grunt, żeby bramkarz nie wpuścił nic.
There's the shot. What a save!
O, mogę łapać?
Nothing's getting past that keeper.
No, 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 dawaj, dawaj. Jest.
The snitch has been caught.
50-0. I z przejęcia. Wow, mój mi gwiznął.
O.
Yes, keep it moving downfield.
Dobra, ale dostałem podanie. A tak. Podam sobie.
Chaser passes. There goes the
O, pięknie.
O, dobra.
chaser scores a goal.
Super, jeszcze z podaniami się udało tutaj zaczarować trochę. Fajnie się ich atakuje z kontry po pierwszym podaniu. O! Ej, nie widziałem nawet tego markera, żeby unikać.
O, wow. No.
Chaser fumble.
O, tak, tylko fajnie jakbym jeszcze zdążył go złapać.
Gryffindor takes the shot, but it misses the mark.
Nie, no to Gryfon strzelił sam.
But it's an intercept.
Mam? Jest, jest, jest. Udało mi się to przejąć. I...
And it's in.
O, kurde.
Odbiło się.
No.
<gasps> Boże.
Dobra, trochę dostałem, ale... Unik. Ważne, że punkt zdobyty. No, dawaj, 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 koleżko. Póki co to Gryffindor w gazie. O!
That's a pass to a teammate.
Co on podał komuś chyba przede mną.
Gdzie jesteś? Tu.
The Quaffle is knocked loose.
Obrona. O, przejęliśmy, super.
Passes the Quaffle.
Dostanę podanie. I jeszcze jakbym trasę tutaj dostał, przyspieszającym, już w ogóle byłoby super. Dobra, wykiwamy go.
There go. And the Quaffle is in.
Pyk. 5 goli zdobytych. I zaraz się znicz będzie pojawiał. To przejdę sobie na pałkarza. I czekamy.
We have a player down.
On gdzieś tu się powinien chyba pojawić. No, dawaj, dawaj.
Eyes on the prize, Seekers.
Jest.
Tłuczek!
Kurczę!
Nie widziałeś go?
No, byłem skupiony na drakonie. Myślałem, że zdążę go namierzyć.
The Quaffle is passed.
Gdzie ten drakon odleciał?
W drugą stronę chyba. Tam są. Nie.
Slytherin takes the shot.
Tak, tak, jest tutaj.
<laughs> Nice save.
Pyk. Nie, to była zła perspektywa, żeby do niego strzelać.
Zawsze musi być chyba na wprost, no bo tak.
The Quaffle is passed.
Nie na wprost, ale jak nas mija, to tłuczek nie zawróci tak szybko.
Gryffindor takes the shot.
O.
O, tego uniknął ładnie.
Feels like it cast our defense.
Dobra, ale to i tak go będzie... O, z dwóch stron dostał!
Nice.
Slytherin still possession.
Ty, kurde.
<gasps> Dobra.
Jeszcze mi od tego tłuczka wyrzucił z rąk.
The Seeker is halfway to catch the snitch.
Jest.
Znokautowany. Dobra, pora sobie polatać teraz tutaj.
Slytherin still possession. That's a player down.
Dobra, prowadzimy do zera. W minutę nam tyle goli nie nastrzelają.
Uważaj, bo troszeczkę masz mało życia.
Zaraz powinienem się regenerować.
No już.
1 minute left.
O. Tłuczek nad głową lata.
Tłuczek.
That's a fumble.
O! Właśnie o nim mowa była.
That snitch is so close to being caught.
Gdzie jest znicz? Tu. Kurczę, na tej zimowej mapie tak ciężko go dostrzegać.
No nie, tak.
Jest dodatkowe utrudnienia. O! Dobra, blisko było. Ej, nie ma jakiejś jesiennej mapy w sumie.
Come on, guys.
Jest tylko deszczowa.
Somebody had better score or we'll fall asleep on our broom.
No, szkoda. 110, elegancko.
It's a slippery little bugger, but
A jakaś halloweenowa byłaby fajna, nie? Z
O,
the
dyniami.
no jakby dodali.
Seeker secures the catch nonetheless.
Taki, wiesz, taka ciepła jesień, wiesz, takie złote liście, słoneczko.
Mhm.
Gryffindor clobber Slytherin. No surprise there. I'm Lee Jordan, Hogwarts' #1 and only
W sumie wiem, co powinniśmy zrobić.
Co?
Quidditch announcer.
Wejdziemy do menu.
Until next time.
Dobra, dobra. Zmienimy szukającego. A nie, bo i tak nie będzie widać szukającego tutaj. Bo chciałem zmienić mu wygląd.
Czemu? A, na Harry'ego.
Tak, na Harry'ego, ale niestety w tych meczach z komputerem niestety nie widać tych skinów. Dobra, ruszamy z następnym meczem teraz. Hogwart w deszczu. Właśnie akurat rozmawialiśmy o tym.
This year it's not just about... This is Lee Jordan, your favorite
Ach, ten Cedric Diggory.
Ale zobacz, to jest jakby deszcz, ale latem, bo nie ma, wiesz,
Quidditch commentator.
Tak.
Can Hufflepuff turn their losing record against Gryffindor around today?
jesiennych kolorów, więc...
Or will Gryffindor draw even closer to the cup?
Tak, gotowi? 3, 2, 1.
The Bludgers are loose! Everyone watch your head!
O, dobra, udało mi się. I teraz mu tylko bramę tu strzelić. I pyk.
And that's the goal!
Taka wolna. O, ale mi kopnął. Chyba się wkurzył trochę.
No.
Dobra, walimy z kontry od razu. Jest! Udało się.
Gryffindor steals possession. Gryffindor takes the shot.
Ajajaj. Obronił to akurat.
Save!
Jeszcze ja dostałem. Dobra, ale tobie chyba zdążę zabrać. I drugi raz. Kurde. Agresywnie tu gra pałkarz ich.
O Jezus, ładnie.
O, ledwo, bo ledwo. W ogóle jedna osoba wyeliminowana. Ja też mało życia. O, już w sumie się zrespiła. Gdzie macie kafla? Dawaj, dawaj. I z kontry od razu. No. Ajajaj, mogłem go przepuścić. No jak ten pałkarz uparty jest. Dobra, która bramka?
Hufflepuff takes the shot, and the shot misses.
Ty, gdzie ty rzuciłeś? Dobra, no to wykopiemy do przodu. Chyba niestety podałem dla Hufflepuffu. I... Kała, kopniak. Dobra, mogę wykopać.
O matko.
I teraz lecimy. Już podaj mi tylko daj tutaj, koleżko.
Ouch! Taking that lion thing a bit far, Gryffindor.
Halo. O, dostałem. Pyk, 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 pyk. Lewa, prawa, lewa, prawa, góra.
Goal!
Dobra, ograny. Zarobiłem za to kopniakiem, ale i tak było warto. Unik? Uff. Trochę źle ten unik zrobiłem, w złą stronę, ale i tak jakoś udało się, zaliczyło. Gdzie jest kafel? Tutaj, tak? I co? To przepuszczę go w ten sposób?
The Quaffle is loose.
Nie. O, dobra.
Can anyone see where the snitch went?
Teraz tak, do tych obręczy. No nie, akurat mi znikają wszystkie przed nosem.
Hufflepuff steals possession.
Aj, zabrali mi jeszcze. Dobra, pałkarz, bo już za długo nie mogę odpuszczać. Poproszę waszego szukającego tutaj.
There's the snitch, but who'll be the first to catch?
Ała!
There goes the shot.
Cedric, chociaż ty zarobisz za to, że ja dostałem tłuczkiem.
Brilliant save. That quaffle was inches away from being a goal.
Dobra, raz. Pyk. O, nie, nie zdążę tego uniknąć.
There's the shot, but it misses the mark.
Jeszcze raz, jeszcze raz tylko, żebym cię znalazł. Tu jesteś. I...
Blimey, the Seeker's cracked.
Wow, go doścignęło.
Ładnie.
No to teraz już prosta sprawa.
Hufflepuff takes the shot, but the shot goes wide.
O, trochę tu zakręca, ale nie jest najgorzej. Do przeżycia.
There goes the incredible shot.
Ej, mam wrażenie, że to idealny taki poziom, żeby pograć i się nie stresować.
Seeker is catching up to the snitch.
No.
Ale myślę, że chyba na multi trzeba się przesiąść, żeby nie było tak łatwo z ostatnią wygraną. Dobra, uwaga, unik zrobiony.
That's a pass to a teammate.
No dawaj, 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 już blisko.
Where's the shot?
Zawrócić.
Luck, skill, who knows?
Wow, zrobiłem unik w ogóle samymi gałkami.
But that split-second interception keeps the score where it is.
Zamiast L1.
There's a quaffle pass.
No dawaj, jeszcze daleko, no. O, jest do łapania.
Gryffindor, the Chaser scores a goal!
Jest! 80 punktów, akurat my punkt zdobyliśmy też.
Wait a moment, is that? Ha! It is! The Seeker's gone the snitch!
Wow, ale kombo tam weszło. Tak w moment 40 punktów stracić.
That's a fumble!
Ajajaj, zderzyliśmy się. Dobra, ale na szczęście ktoś od nas...
Chaser passes.
Gdzie ty podałeś za plecy? Dobra. Może się zmienię po prostu na niego. Zamiast czekać na podanie.
Gryffindor, and it soars through the goal!
Aj, dostałem tłuczkiem, ale chociaż bramka zdobyta. Przejdźmy na kogoś, kto ma więcej życia. No, dawaj koleżko. Już tu czekam na kontrę.
We have a player down!
Dobra, leci. Pyk, mam. Dwójka w ogóle z naszej drużyny znokautowana, ale my wygrywamy mecz.
There's a goal!
Proszę bardzo, 250 punktów medalowych za zdobyte gole.
Gryffindor win!
Nie no, do zera tu ograni.
Better luck next time, Hufflepuff. You've been a wonderful crowd. I'm your go-to Quidditch expert, and I'll be here all week.
Dobra, Ravenclaw poczeka. My chodźmy do lobby i zagrajmy tutaj coś online może. Tryb wieloosobowy. Wybiorę w sumie dowolną pozycję.
Hello, I'm Rita Skeeter, but of course you knew that already, didn't you?
Dobra, wybrałem dowolną pozycję, bo liczyłem, że albo będzie pałkarz, albo szukający.
It's today's competitors who are the juicy ones.
Ale no co, wylosowało się chyba najgorzej jak mogło być.
So let's meet them, shall we?
Jesteśmy obrońcą.
It's a beautiful day for Quidditch.
Nie wiem, czy będę się przełączał na obrońcę.
Before we begin, let me just say break a leg, players.
Czy tutaj nie wpierać go
Literally, of course, though accidents do sometimes.
naszego szukającego jako...
No będziesz musiał.
What a
No.
O, ale go ograł, dobra. Elegancko, dobra, spróbujemy.
A hit like that is going to leave more than just a single mark.
Co jest? Już kogoś znokautowali. To tego gościa, co zdobył gola?
Mhm.
Kurde, niedobrze. Uwaga.
The chaser passes.
Ajajaj. Dobra, minął mnie. Która bramka? Lewa, prawa, góra, dół?
Will this goal level the score?
Góra. Proszę bardzo, podanie.
A superb save.
Ty, nawet udało się coś
O, o,
We've got a
obronić.
o.
new star keeper on our hands.
Okej, wyeliminował nasz gość kogoś. Uj, pyk.
Then, and it soars through the goal.
No kurde. Jak tu się mecz dobrze układa. Już się tu nic nie zepsuło. Dobra, to teraz co? Z kontry chyba atakujemy. Ja. Gdzie ty podałeś?
U.
O kurde. Ale dobra, złapę.
Tak.
O, nie, nasz to złapał.
The quaffle is
I tak jest dobrze.
To tobie.
passed.
O, o.
Dobra. Mógłbym tam mu podać, on za daleko jest. Jest.
That's a pass to a teammate.
Podleciał do mnie. No.
That's a
Z
Aj.
goal.
asysty? Tak, z asysty. Dobra, fajnie, że gość chyba ogarnął, że jest za daleko mnie. Patrz, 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 patrz.
Uważaj, tłuczek, tłuczek. No, widziałam.
A, nie ze mną te numery, koleżko.
<laughs> Jak leciał tak delikatnie, tak.
No.
I cyk, zabrane. Tu i tu.
O nie.
There's the shot.
O nie! <laughs> Wstyd.
But it misses the mark.
Dobra, ale masz to. Nie.
Stop the presses.
Skopał cię chyba.
Skopał mnie, no.
We have a player down.
Dobra, ale nasz mu odebrał.
The quaffle is shot.
Okej.
The keeper stops the shot and breathes a sigh of relief.
Dobra, atak, atak, atak jest. Znaczy, atak w sumie na naszą bramkę.
Ja wiem, czy no.
Quaffle is loose.
Jest dobrze.
No nie.
Okej. Stoi już na obronie. Która bramka? Zabrał mu, zabrał, patrz, nie
Let the hunt
Tak, tak.
wiedział nawet.
begin.
Nie zorientował się. Dobra, chyba mi nie podał, bo jest dosyć
There's the snitch,
Blisko jest.
daleko.
but who will be the first to catch it?
O!
Aha, no to cholera.
A nie, podał, tylko patrz, do innego.
Aha.
There's the chaser
Nice.
Ej, elegancko, dobra.
scores.
Ja nie wiem, czy oni razem przypadkiem nie są w drużynie jakoś.
Chyba tak, bo tak trochę sobie podają idealnie, więc...
No, fajnie, tamten się wycofał. Ładnie zagrali. I... Uwaga. Ajajaj, dobra, obrona. No, utrzymajmy ten piękny wynik do zera.
There's a quaffle pass.
I która bramka?
The chaser passes.
A, przeleciał za.
O nie.
The quaffle is shot.
Złapałem.
Hermione Granger, an ambitious girl, but a thorn in my side, makes the save.
Trochę fart, trochę nie. Dobra, tutaj trasę im zróbmy. Mam nadzieję, że nas złapał. Tak, złapał. Z trasy akurat nie skorzystał.
That's a pass to a teammate. There's the shot.
O nie.
The
Tak,
Jest!
chaser scores the
dobra, super.
Idealnie.
goal.
Ej, taka super drużyna się trafiła. Zobacz, jak fajnie podają.
Tak, uważaj, bo tu się...
Tylko znicza zaraz stracimy, niestety.
O, o.
Jakby ich pałkarz tutaj pomógł. Znaczy, w sumie nasz pałkarz.
No ty nie możesz nic zrobić, ta łapie już.
No nie mogę nic zrobić. Mogę tylko na obronie stanąć.
Ale nie wcelują chyba.
No, mam nadzieję.
There's the shot, and that's a goal.
Ajaj, za późno.
O.
Patrz, zaliczyło im gola i
Seeker has the snitch.
I jeszcze znicza.
znicza. No, szybko się to zmieniło.
That's a fumble.
O, obrona. Nie, jest dobrze. Jeszcze nie trzeba bronić.
We're halfway into a nail-bitingly tense match.
Tylko trzeba tu ich ograć jakoś rozsądnie.
The incredible shot.
Elegancko, 60 do 40. Damy radę, tylko następnego znicza, żeby nie stracić. No i ja na obronie nie mogę tutaj dać ciała. Co się stało?
The chaser fumbles.
Wow. Jakoś dziwnie to poleciało. Mam. I góra.
The quaffle is shot.
Nice.
A, jest, zdążył.
Nie!
Oh, the keeper makes the save.
Ale mogę tu zabrać mu? Nie. Spróbuję jeszcze raz.
Chaser passes.
Coś jakby przylagowało mnie nawet przy nim.
There's a quaffle pass.
Do tyłu podał. Bardzo nierozsądnie. Dobra, mam. No wysuń się, wysuń się, to ci podam, no.
The quaffle is passed.
Dobra, jest?
Nice.
Wow, weszła asysta.
I say, that, my dear audience, is a goal.
A przypłaciłem za to trochę zdrowia. Ej, dobra, elegancko idzie. Podoba mi się, że tak podajemy sobie cały czas.
Odebrane. Jest ktoś do podania, czy sam rzucam? To sam rzucam.
Chyba sam.
There's the shot.
Na dalszą. Za daleko byli, żeby im podawać.
Musisz uważać teraz.
Have we got a new star keeper on our hands?
O. Dolecę, dolecę, żeby mu zabrać. Tak.
Nice.
Dobra, ale nie mam życia. Podanie.
Quaffle is passed.
Nie zabieraj mu! O, dobra.
That's a pass to a teammate.
Ale ja nie zabrałem mu. Ja mu podałem.
Aha, okej. Okej.
There's a quaffle pass.
Teraz też mu podałem. Tylko za blisko bramki.
O nie.
I can hear the snitch, but
No.
Za blisko bramki był już.
where is her eyes lock onto the snitch?
Czy tutaj zdążę dolecieć? Może być ciężko. Dobra, obrona. Na szczęście przez chwilę nie ma tłuczka. Gdzie on?
On poda znowu do przodu.
No to się kołuje.
The quaffle is shot, but the shot goes wide.
Ha, dobra. O nie, wracaj, wracaj, wracaj na pozycję. Tu jesteś. Która bramka?
There's the shot, and the quaffle is
Ajaj, dobra, tu
Uuu.
in.
mnie ograł. Myślałem, że tu na tą leci.
Dobra, jak będzie znicz, to jest niedobrze.
Jest znicz i zobacz, ile my mamy punktów.
A, okej, dobra, jest okej.
Więc nawet mógłbym tu przytrzymać trochę dłużej kafla. Po naszej stronie. Podano kafla 6 razy. Dobra, jakaś trasa. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta. Podanie?
The chaser passes.
O nie. O, dobrze.
Got to give it
Jest, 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 zobacz.
Super.
Bo przez podanie on od razu zmienił pozycję.
your all in this last minute.
Nie kończy się mecz już.
Tak, łapiemy znicza i
Mamy setny poziom.
w takim pięknym stylu
Winner! The Seeker's caught the snitch.
O, jest, idealnie.
110 punktów. Pytanie, czy nam zaliczy to jako wygraną, czy to musi być zwykły mecz?
That's the game. Now let's take a look at the standings.
Tak, champion Quidditcha.
Now that that's settled, let's see if we can get a word from our winners.
Jesteś czarodziejem, Harry.
<laughs>
Mamy to.
Nice.
Przepięknie. Uff. Fajnie było. Podoba mi się. Jak to nasze punkty? Trochę, jak widzicie, z poprzedniego odcinka podskoczył nam tutaj poziom sławy. Kariery też. O, ale zobacz, wszyscy tu równo szliśmy w medalach.
No.
Dobra, chodźmy do lobby. No dobra, więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Być może wrócimy jeszcze kiedyś do Quidditcha.
Ja no, na pewno.
No, jak coś dodadzą, to możemy znowu pograć, zobaczyć, co tam nowego będzie. Ale na razie zobaczymy, co dalej. Może jeszcze jakiś odcinek się trafi, więc standardowo, jeżeli podoba się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika, wpadajcie na Instagrama do Justyny, link macie w opisie.
No, też tak myślę. <laughs> Zapraszam was.
I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć!
Hejka.